Witajcie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać narzędzie do cięcia rur. Przychodzę do Was z taką małą polecajką, jak to się mówi, ponieważ mam tutaj narzędzie do cięcia rur firmy Knipex. Jest to narzędzie do cięcia rur miedzianych, nierdzewnych, stalowych oraz mosiężnych. Jak widzicie, od trzech do trzydziestu milimetrów, czyli rurę miedzianą standardową, tak jak robimy instalację, piętnastkę, osiemnastkę, dwudziestkę dwójkę, dwudziestkę ósemkę utniemy bez problemu. A chciałbym Wam pokazać i powiedzieć coś o tym narzędziu, ponieważ właśnie szukałem takiego małego, sprytnego, fajnego narzędzia i znalazłem, jak zwrócicie uwagę, to tą obcinarkę mamy siedem centymetrów długości oraz pięć, pięć centymetrów, trzy milimetry szerokości, więc naprawdę mała, sprytna, fajna. Wejdziemy do, do ciężkich, trudno dostępnych miejsc. Ale dlaczego firma Knipex wypuściła według mnie najlepsze narzędzie? Ponieważ zwróćcie uwagę, w każdym, żeby dopasować nóż do średnicy rury, musimy kręcić, nie? Trzeba kręcić, żeby tu rurę wsadzić, obciąć i tak dalej. Natomiast Knipex, zwróćcie uwagę, co wypuścił. Tutaj mamy taki przycisk. Wystarczy go wcisnąć i sobie już jeździmy niezależnie od rozkręcenia, zakręcenia śruby. Dopasowywujemy sobie obcinarkę szybciutko na rurę. Zarąbiste rozwiązanie. Dużo szybciej, dużo łatwiej wszystko wychodzi. Zabieramy kawałek rury, naciskamy, dopasowywujemy rurę. Tutaj wkładamy i wtedy obcinając tylko delikatnie dokręcamy i to jest wszystko. Zarąbiste, szybkie rozwiązanie. Powiem Wam, że, że jestem bardzo zadowolony z tej obcinarki. Oczywiście standardowo, jak każda obcinarka, tutaj ma zapasowy nożyk. W większości obcinarek, jeżeli nie we wszystkich, to w większości obcinarek różnych producentów na rynku mamy właśnie, jak widzicie, tutaj o zapasowy nożyk, więc śmiało, śmiało jest nożyk na wymianę. No i przede wszystkim, tak jak mówię, największy plus i największy atut tej obcinarki to jest jej bardzo, jej, jej małe rozmiary, bardzo małe rozmiary, czyli obetniemy rurę bez zbytniego kombinowania, a to to już dla mnie jest totalna, jak to się mówi, petarda, czyli dopasowy-, szybkie dopasowywanie do średnicy rury. Naciskamy tutaj i możemy bez problemu dopasować szybciutko średnicę. Tutaj mam jeszcze obcinarki, których do tej pory używałem. Właśnie jak widzicie, tutaj tak się prezentuje obcinarka Knipexa na tle zwykłych, standardowych obcinarek. I właśnie dlatego zwróćcie uwagę, jakie te obcinarki są duże. Więc w, W małych przestrzeniach, czy gdzieś tam w małych przestrzeniach, czy w rogach, o, gdzieś, gdzie nie jest dużo miejsca, nie ma dużo miejsca, żeby obciąć, no to co, trzeba było się bawić brzeszczotem, trzeba było bawić się szlifierką i tak dalej. Później zaś trzeba gradator zgradować, ponieważ wiemy, jakie zostają szczępy po, po cięciu, czy to brzeszczotem, czy to szlifierką. A jak obetniemy obcinarką, no to wtedy na rurce zostaje ładna faska, możemy wyczyścić i, i zalutować, czy tam zacisnąć i tak dalej. Dlatego yy, powiem Wam, że to jest naprawdę, że tak powiem, sztosidło w takim slangu, yy, nie wiem, młodzieżowym czy, czy, czy ten, ale naprawdę to jest rewelacyjny produkt. Jestem tak zadowolony z tej obcinarki, że, że musiałem, stwierdziłem, że muszę Wam nagrać ten film i, i Wam pokazać, bo jeżeli naprawdę szukacie, tak jak ja szukałem, czegoś małego, co Wam wejdzie w, w właśnie w jakieś takie ciężkie tereny, czy, czy tak jak mówię, no w jakiś róg, gdzieś, gdzie nie mamy dużo miejsca, gdzieś, gdzie od ściany ta rurka jednak nie, no nie odchodzi za daleko, no to taką obcinarką niestety nie obetniemy. A tą bez problemu obetniemy. W następnym filmie Wam właśnie, w kolejnym odcinku, czy w kolejnym filmie Wam wrzucę, jak właśnie obcinałem tą obcinarką rurę w, no, w miejscu, gdzie, gdzie nie było, gdzie nie było na to miejsce, miejsca, czy, czy w miejscu, gdzie, gdzie była ograniczona przestrzeń. Dlatego, jak widzicie, te obcinarki już chyba odchodzą do lamusa, ewentualnie zostaną na, na zapasie, czy, czy jak będą, jak będzie cięta rura nie, nie gdzieś tam przy ścianie i na instalacji, tylko, tylko taka z auta, jak to się mówi. Natomiast ta obcinarka zostaje ze mną i muszę Wam polecić. Firma Knipex takie, jak to się mówi, sztosidło wypuściła. Naciskamy i dopasowywujemy. Naprawdę <laughs> powiem Wam, że z tego jestem mega, chyba jeszcze bardziej jestem z tego zadowolony niż z tych małych rozmiarów. Ale jedno i drugie daje nam, daje nam naprawdę przyjemność z pracy, przede wszystkim szybko, nie musimy się bawić. Zawsze to, zawsze to kręcenie właśnie mnie denerwowało, że jak obcinamy piętnastkę, a później mamy dwudziestkę ósemkę, to trzeba kręcić, kombinować, a tutaj wciskamy góra, dół i możemy ciąć. Naprawdę, jeżeli byście szukali fajnej, małej, sprytnej obcinarki, no to ja osobiście polecam. Wiecie, znacie mnie, wiecie, że Wam w filmach, jeżeli już coś polecam, to tylko i wyłącznie dobre rzeczy, czy dobre, czy raczej bardziej sprawdzone przeze mnie, które faktycznie się przydają, które faktycznie mają swoje zastosowanie i które faktycznie umilają, czy, czy czynią robotę prostszą, niż jakieś dziadostwo, które, z którego nie będziecie zadowoleni. Natomiast z tego jestem bardzo zadowolony. No i tak jak mówię, taka, nazwijmy to, polecajka ode mnie. No i Oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco z takimi innymi filmami, to zasubskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek, żeby, żeby dostawać powiadomienia. No i będzie mi miło, jak klikniecie łapkę w górę, polubicie ten film. Niech, niech szybuje jak najwyżej, żeby, żeby też trafiło do innych. No i co? No i zapraszam na kolejne moje filmy. A za dzisiaj dzięki, pozdrawiam, cześć.